Cześć Wam! Dzisiaj zamontujemy bezprzewodowy włącznik do odbiornika, który nie ma zasilania na, na baterię, czyli ten włącznik. W moim przypadku sytuacja jest taka, że miałem tu włącznik do wentylatora od, wentylatora od kominka i on tu w zasadzie działał tylko on-off. Czasami jak było za gorąco albo była potrzeba, żeby dmuchawę wyłączyć, no to po prostu się włączało ręcznie. Teraz układ się zmienia, bo będzie stała tu szafa i włącznik będzie zasłonięty i praktycznie niedostępny. Więc jak rozwiązałem problem? Problem rozwiązałem tak, że okazuje się, że na rynku są dostępne włączniki bezprzewodowe. No o co chodzi? Mamy tu przekaźnik, odbiornik z nadajnikiem. I najważniejsze jest to, że ten nadajnik, czyli w tym, w tym przypadku włącznik, jest bez, bez baterii, ponieważ nie chciałbym mieć takiego włącznika, którym trzeba pamiętać, żeby pilnować naładowania lub wymiany baterii. A to jest ten a to jest ten odbiornik. Tak naprawdę jest to przekaźnik. Zobaczcie, prosty schemat. Ja tutaj mam, ten włącznik jest poprowadzony na fazie, czyli podłączona jest faza, załączanie, wyłączanie. Neutralny jest połączony z dmuchawą za pomocą, za pomocą kostki. Tu nie ma fazy, to jest neutralny, to jest uziemienie. No a faza jest podłączona tam od dołu do włącznika i tutaj. Jak włączymy, to mamy fazę. No i jak najbardziej ten schemat odpowiada moim potrzebom. Czyli zobaczcie, tu jest tak. Neutralny jest wspólny, wejście zasilania, czyli tutaj mamy podłączenie fazy i wyjście już do wentylatora. Obciążenie tego układu, już Wam pokazuję, tu trochę w parametrach. Bardzo fajne rozwiązanie. Nie wiedziałem, że są takie dostępne na rynku, ale wydaje mi się, że jest to coś, co w wielu przypadkach ma dosyć do, ciekawe zastosowanie. Moc yy, tradycyjnego źródła światła, no tam poniżej tysiąca watów, maksymalna moc L E D ów pięćset watów, pobór prądu zero przecinek pięć wata, standby, no maksymalny prąd trzy i pół ampera, yy, przepuści i tutaj mamy no poniżej tysiąca watów. No wentylator tam, nie wiem ile on tam ma, sześćdziesiąt watów, więcej nie ma. No to jest rozprowadzanie powietrza ciepłego. I tyle. Montujemy to, parujemy. Ja to sobie tłumaczę w ten sposób, że to jest taka iskra w zapalniczce, bo tu nie ma baterii, ale musimy wyzwolić jakiś impuls elektryczny poprzez mechaniczne naciśnięcie, nie? Czyli tak jak mamy w zapalniczce, taka, która mm, Tak, taki iskrownik, tak, który powoduje zapłon gazu. No to w ten sposób tutaj ten, który się komunikuje, tutaj ma jakiś pewnie też odbiornik, którym się komunikuje i odczytuje stan napięcia. Nie wiem, no już teraz tam nie będę tam za bardzo wnikał. Natomiast jest to bez, prze, bez zasilania. No to jest takie trochę słabe, no bo nie widać tutaj po prostu stanu, w jakim on pozostał, nie? Ale w moim przypadku nie ma to jakiegoś większego problemu, sobie z tym poradzę. Natomiast jeśli chodzi o oświetlenie, no to rewelacyjnie to się sprawdza, bo po prostu widzimy, tak, że jest włączone, wyłączone, no to wiemy, że musimy nacisnąć, to jest włączone. Chcemy, widzimy, że się świeci, wyłączamy, światło gaśnie. No i ten zasięg tutaj się chwalą, że to ma nawet do osiemdziesięciu metrów, zobaczcie. Zasilanie dwieście trzydzieści, bez zasilania bateryjnego do osiemdziesięciu metrów, Advanced Auto Coding Technology, czyli system parowania. No tutaj można sparować chyba maksymalnie trzy, na pewno dwa, ale chyba nawet trzy można włączniki sparować w różnych miejscach, czyli układ schodowy można zasilić na tym, na tej kostce. No i tutaj dla mnie ważne było, żeby się mieściła w tym, w rozecie. Koszt to już Wam pokazuję tutaj na ekranie, nie pamiętam ile to kosztowało, więc Wam wyświetlę. Czas dostawy w moim przypadku jeden dzień, wczoraj kupiłem, dzisiaj mam, także fajnie, polecam. Pokazuję, bo wydaje mi się, że to jest warte pokazania taki system i, i montujemy. Słuchajcie, no nie będę tutaj podstaw zasady działania prądu tłumaczył, no ale w moim przypadku tutaj mam neutralny, który idzie z gniazdka, no i to idzie na dmuchawę, więc potrzebuję neutralnego, więc muszę się tu wpiąć. Będziemy mieli trzy przewody z neutralnym. Tutaj nie mamy podłączenia do uziemienia, więc to sobie zostawimy w połączeniu z gniazdkiem. Dobra, pod, podpinam zasilanie, czyli przewód fazowy. Teraz tak, czy mamy tu zasilanie? Dobra, spróbujemy programować. Przytrzymaj przycisk sterowania przez około trzy sekundy. Raz, dwa, trzy. Raz, mryga. Naciśnij trzy razy. No dobra. Teraz zniknęła lampka. O, działa. Sparowało, zobaczcie. No i tyle, nie? I teraz pokażę Wam, żeby... No tak, tu mam wyjście. Tu mam wyjście na dmuchawę, tak? Zgasimy, zgasimy, żeby próbówkę było widać. I teraz tak. Kładziemy sobie włącznik gdzieś tam daleko i z opóźnieniem, słuchajcie.
A, jednak jest góra-dół. Zobaczcie, tu jest włączenie, tu jest wyłączenie. Jak zrobię odwrotnie, to nie ma. A to spoko. Znaczy nie spoko, bo i tak nie wiem, czy jest włączony, czy nie, ale tu jest on, tu jest off. Góra, dół. Dobra. Ale jest sparowany. Widzicie zieloną diodkę? Mam nadzieję, że widać. I teraz wyłączamy, a tak włączamy. No i teraz będę mógł go sobie zabudować i go powiesić gdzieś tam na ścianie. Hmm. Tu jest na taśmie trzy M nawet. Teraz pójdziemy sprawdzić zasięg. Trzy, dwa pomieszczenia dalej, czyli miniemy raz, dwa, trzy, trzy ściany z drzwiami. Dobra, idziemy sprawdzić. No. I na moje hasło będzie włączenie. No, włącz. Wyłącz. Włącz. Wyłącz. Dobra, działa. Czyli możecie się bawić w całej chałupie. Góra, dół, bez problemu jest zasięg. Fajny bajer.